Siemanko, siemanko, Dyszka z tej strony, witam serdecznie na mojej wyspie saszetkowej. Dzisiaj uzupełnianie albumu Ekstraklasa dwa tysiące piętnaście dwa tysiące szesnaście sezon. Adrix, napisz mi w komentarzu, czy wysłałeś mi więcej kart. Jak obejrzysz ten odcinek, to będziesz wiedział. Dzisiaj przygotowałem karty samych kapitanów wszystkich drużyn z tamtego sezonu oraz karty, jak widzicie tutaj mamy ikony oraz karty międzynarodowe. No i zobaczycie też, jak wygląda mój album, ile kart mam, ile mi kart brakuje. No to lecimy z pierwszą stroną. Jak widzicie, pierwsza strona jest na fulla, czyli mamy tutaj praktycznie logo pucharu, piłki oraz G K S-u, Ekstraklasy, Górnika Zabrze. Brakuje mi tutaj, jest Ruch Chorzów, jest oczywiście no, Wisła Kraków, Legia Warszawa, Piast, no i brakuje mi Podbeskidzia. No niestety tej karty mi brakuje. No i lecimy z pierwszym kapitanem, oczywiście jest to kapitan Cracovii Krzysztof Pilarz. No i wskakuje, no i cała jedenastka może już grać, <laughs> raczej już grała, wątpię, że grają w takim samym składzie. Nie oglądam Ekstraklasy, także nie orientuję się, napiszcie w komentarzu. No i mamy dwie kolejne, dwóch kapitanów. Mamy tutaj kapitana Nikitowicz, Górnik Łęczna. Kurczę, Górnik Łęczna. Kiedy to było? Masakra. Ale spoko. Myślę, że kiedyś ten album uzupełnię w całości. Następny kapitan Górnika Zabrze, Adam Danch. Górnik Zabrze, numer pięćdziesiąt osiem. Znaczy nie, numer trzydzieści siedem, tylko pięćdziesiąt osiem czegoś tam, jakiś statystyk na karcie. Kolejny kapitan wchodzi, jak widzicie, całe, wszystkie, wszyscy gracze z każdego zespołu. No i z bazówek wychodzi na to, że będę miał kompletne wszystkie, no oprócz tego Podbeskidzia. Kolejny kapitan, mamy tutaj Jagiellonia Białystok, czyli pozdrawiamy Adiksona, Rafał Grzyb. Kto lubi zbierać grzyby, niech napisze w komentarzu, bo ja nie lubię grzybów zbierać. Dobra, kolejny, kolejny kapitan Kamil Sylwestrzak. Kurde, Sylwestrzak, to musi imprezować na Sylwestra. Sylwestrzak. Idziesz do Sylwestrzaka? Gdzie? Na Sylwestra. No to idziemy. Dobra, lecimy z kolejną kartą. Jest to kapitan Łukasz Trałka, Lech Poznań. Pozdrawiamy, pozdrawiam oczywiście kibiców Lecha. Lecimy, lecimy dalej. Tutaj mamy kolejnego kapitana, kapitan Sebastian Mila. O kurczę, Mila, legendar, prawie jak legenda. <laughs> Mogliby dodać do FIFA Milę, chociaż chyba jest, nie wiem. Mila, kurczę, Mila wiecznie żywy. Dobra, przechodzimy do kolejnego zespołu. Jak widzicie, też komplecik do kolejnych zespołów. Legia Warszawa oraz Piast Gliwice. Mamy kapitana Jakub Rzeźniczak. Ok. No i kapitan Piasta. Mamy tutaj Radosław Murawski. Ok, no to lecimy tak. Tu wsadzamy Legię, tu wsadzamy Piasta, no i ciup. Komplecik jest. No i przechodzimy dalej. Mamy dwóch kolejnych kapitanów. Marek Sokołowski pod Beskidzie, właśnie loga mi brakuje, oraz kapitan Pogoni Szczecin, były kapitan, albo już raczej nie gra chyba, Rafał Murawski. No i tutaj ich do albumu. Wiecie, ja lubię mieć bazówki. No wiadomo, że łatwiej jest wszystkie bazówki zebrać niż później te wszystkie karty specjalne. No i Murawskiego wrzucimy na murawę do albumu. Niech sobie tam siedzi. Zespół prezentuje się tak. Przechodzimy do dwóch kolejnych zespołów. Ruch Chorzów oraz Śląsk Wrocław. Śląsk Wrocław Mariusz Pawełek. Pozdrawiamy. I Ruch Chorzów Rafał Grodzicki. No nieźle. No Ruch to tam troszkę, nie wiem, w której to lidze gra. No ale co zrobić? Lecimy dalej. Tutaj wsadzamy komplecik kolejny jest. Fajnie to wygląda jak album. Wszystkie strony są wypełnione. O, znowu Was troszkę uderzyłem. Przestawię kamerkę troszkę tak, albo Was przestawię. O, teraz jest chyba już ok. Może nie ok, ale dobra, spoko. Mamy kolejne dwa zespoły i jest to Termalica Bruk-Bet. <laughs> O kurczę. No i Wisła Kraków, Arkadiusz Głowacki i Jakub Biskup. <laughs> Termalica. Kurczę, no masakra. Nieźle, pozdrawiamy Termalikę. No i tutaj Arkadiusz Głowacki, Wisła Kraków. Mogliby naprawdę zrobić jeszcze Panini, mogłoby się zabrać za polską ekstraklasę. Nie wiem, który sezon, czy aktualny, czy też nie. Zapewne byłoby fajnie. Kto jest za, niech pisze hashtag Panini Ekstraklasa albo coś w tym rodzaju. Dobra, zobaczymy. Kapitan e, drużyny Zagłębie Lubin oraz e, kapitan... Nie, to już jest... A nie, bo to już jest e, kapitan ostatniej e, drużyny. <laughs> e, ostatniej drużyny i jest to właśnie Zagłębie Lubin. Szybko to przeszło. E, ok, kolejna tutaj e, strona uzupełniona. Jak widzicie, wschodzące gwiazdy, no tutaj troszkę brakuje i tutaj Adrix się skup. Zobacz, czy czegoś nie brakuje, co wysłałeś. Mamy też tutaj dalej wschodzące gwiazdy. Tutaj zawodnik z potencjałem, no dużo pustek, pustki. Tu też pusto. Tu mamy ulubieńcy fanów. Mamy tutaj Bartosza Kapustkę. <laughs> No nieźle. Lecimy, lecimy dalej.
Dalej ulubieńcy fanów. Tu mamy teraz najlepszy obrońca. Też jak widzicie trochę kart jest, no ale pusto. Pusto, pusto, pusto. No i tu już troszkę jest więcej, a mianowicie to jest kluczowy zawodnik. No jest ich, no brakują dwie karty. Dynamiczny gracz, mam tylko dwie karty. Jeżeli chodzi tutaj o ekspertów, to brakują trzy karty. No i tutaj chyba był, co tutaj było? Zaraz sprawdzę. Podwójne kłopoty. Aha, super, nie, super gwiazda, czempion. Nie mam czempiona, nie mam czempiona niestety. Czempiona ani jednej karty nie mam. No i tak, super gwiazda, brakują, brakuje jedna karta oraz podwójne kłopoty też jedna karta. No i teraz lecimy z uzupełnianiem, czyli mamy tutaj ikony, czyli Marek Saganowski, Legia Warszawa. Naprawdę karta no, robi wrażenie, bardzo fajna. Kolejny tutaj mamy Łukasz Surma, Ruch Chorzów, ikoną. No i oczywiście Paweł Brożek, Wisła Kraków, siedem razy mistrz Polski. Tutaj jeszcze co to jest? Występów, występów w historii Ekstraklasy jest ikoną i debiut w Ekstraklasie chyba, tak mi się wydaje. No i tutaj debiut w Ekstraklasie w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym czwartym roku. No to nieźle, no to grubo. No i te ikonki tutaj wlatują tu. dwieście osiemdziesiąt, dwieście osiemdziesiąt jeden, ciach i dwieście osiemdziesiąt dwa. No i teraz y, gracze międzynarodowi. Mamy tutaj y, Jagiellonię, Konstantin Wasiliew, nieźle, Jagiellonia Białystok, numer dwieście osiemdziesiąt trzy. Ach, szkoda, że to tak dwieście osiemdziesiąt trzy tu będzie. dwieście osiemdziesiąt trzy, dwieście osiemdziesiąt cztery, Lech Poznań, Kasper, nie przeczytam go, <laughs> ale spoko, dwieście osiemdziesiąt cztery. Mamy Legia Warszawa, Ondrej Duda, <laughs> Duda, pozdrawiamy, <laughs> ale Ondreja oczywiście. No i tutaj dwieście osiemdziesiąt pięć, ciach, i mamy to już tak, sześć, siedem, osiem. Dobrze, no i tutaj mamy ostatnich trzech grajków. Jest to Nikolić, dwieście osiemdziesiąt sześć, dajemy go tutaj. Kolejny z Wisły Kraków, Wilde, Donaldo, kurde, prawie jak Ronaldo z Wisły Kraków.
Międzynarodowy ciach, dajemy go tu. No i ostatnia karta do albumu, Polak międzynarodowy Krzysztof Mączyński. Ole, Wisła Kraków. Pozdrawiamy serdecznie i tak właśnie to wygląda. Ostatnia strona albumu jest w komplecie. Także z tego też jestem fajnie zadowolony, że jest to komplet. Dziękuję, Adrix. No jak widzicie, trochę jeszcze tutaj wolnych stron zostało. Niedużo brakuje kart, naprawdę niedużo. Myślę, że mm, być może kiedyś jeszcze wrzucę jakieś uzupełnianie tego albumu. No i na, na tym odcinku to by było e, chyba tyle. Ja Was serdecznie pozdrawiam. Dzięki jeszcze raz, Adrix, za karty, za przesyłkę. E, nie wiem, ile to już czasu minęło, ale w końcu za to się zabrałem. Tylko nie troluj mnie, proszę. E, zostawcie łapeczki, subskrypcje, no i do następnych odcinków. Trzymajcie się, cześć.